Najmniej ulubione pytanie, które dostaję dosyć często.
Czy będzie zapis live'a?
Najmniej ulubione pytanie, które dostaję dosyć często. Jak oceniam poziom trudności tej matury? Otóż odpowiedź brzmi, że obiektywnie nie da się tego zrobić bez adekwatnych statystyk. Można sobie rzucać subiektywnymi stwierdzeniami i subiektywnymi odczuciami, ale prawda jest taka, że nie jest możliwe takie określenie obiektywne, czy na podstawie mojego rozwiązania, czy na podstawie mojego przewidywania. I naprawdę jest tyle zmiennych, które się na to składają, że zasługuje to na osobny film. Pierwsza rzecz to taka, że kiedy wychodzisz z matury po jej napisaniu, bardzo dobrze widać, że towarzyszą Ci subiektywne odczucia. I takie subiektywne odczucia zdających to jest to, co możemy usłyszeć na różnego rodzaju wywiadach, na różnego rodzaju opiniach w tym temacie, jak poszło na maturze. I to, co ja widzę co roku, to to, że z reguły są dwie skrajności, to znaczy albo było bardzo trudno, nie dało się tego w ogóle rozwiązać i po prostu był dramat, albo bardzo łatwa, prosta do rozwiązania i w ogóle nie było żadnego problemu. Rzadko się spotyka opinię, która jest pośrodku. Taka, która by po prostu jakoś próbowała ująć trochę jednego, trochę drugiego, zwłaszcza kiedy to jest taka opinia na gorąco.
To nie ma tak, że dobrze albo że niedobrze.
I nie bez powodu, ponieważ każdy może ocenić ten poziom trudności dokładnie tej samej matury pisanej tego samego dnia w zupełnie inny sposób. To jest właśnie to subiektywne odczucie. Każdy może sobie powiedzieć po napisaniu tej matury, czy była łatwa, czy była trudna, na podstawie własnego przygotowania, na podstawie własnej nauki, bo inaczej to będzie na pewno odbierać osoba, która uczyła się solidnie przez kilka miesięcy przynajmniej, zrobiła sporo arkuszy, przećwiczyła sobie różnego rodzaju schematy i zaczęła je zauważać, a zupełnie inaczej osoba, która stwierdziła, że dwadzieścia cztery godziny przed maturą to wystarczająco dużo czasu, żeby sobie wszystko przyswoić. Z tego powodu tego typu wyniki takich opinii mogą być nie do końca miarodajne w kontekście tego, czy matura była łatwa czy trudna. Trochę więcej o samym poziomie trudności może powiedzieć takie zestawienie statystyczne. I zerknijmy sobie na ogólne podsumowanie zawierające również rozkład wyników, czyli ile procent maturzystów zawierało dany procent wyniku. To jest podzielone oczywiście na słupki od zera do sześćdziesięciu punktów, tylko zamienione na procenty. No i mamy dwa takie wykresy, jak widać bardzo podobne, więc na podstawie tego, co tutaj mamy, można by powiedzieć, że te poziomy trudności matury były naprawdę, naprawdę podobne względem siebie, no i generalnie nie powinny być jakąś dużą różnicą dla maturzystów. A teraz zastanawiasz się, które matury to są zawarte w tym miejscu. Otóż to są arkusze chemiczne dotyczące maja dwa tysiące szesnastego i maja dwa tysiące dwudziestego drugiego. Wyobrażasz to sobie? sześć lat przeskoku, podobne wyniki mogłyby sugerować, że poziom trudności matury był naprawdę podobny. Myślę, że kto rozwiązywał te arkusze na podstawie swojego przygotowania, jest w stanie stwierdzić, że te arkusze naprawdę bardzo mocno różniły się między sobą.
Były różne przyczyny tego, że ten wynik wyszedł właśnie taki. I to jest też niezwykle istotne, że statystyka, która jest publikowana później w sprawozdaniu C K E po napisanej maturze, po sprawdzeniu wielu tysięcy arkuszy, z reguły w przypadku chemii to jest między dwadzieścia pięć a trzydzieści tysięcy, to jest tylko pewien wyznacznik na temat tego, jak poszło maturzystom z tym konkretnym arkuszem, owszem, ale konkretnego dnia. Bardzo kluczowa rzecz. Bo teraz, dlaczego ta matura dwa tysiące szesnaście poszła w ten sposób? Ano dlatego, że w rok wcześniej, w dwa tysiące piętnastym, była przeprowadzona reforma, która dotyczyła tego, że wchodzi formuła dwa tysiące piętnaście, która miała być trochę okrojona, miała być ogólnie trochę bardziej przystępna, miała więcej zawierać właśnie tekstów wprowadzających i na podstawie tego, jak poszła matura w maju dwa tysiące piętnastym, można było spodziewać się, że ten arkusz wcale nie będzie taki trudny. Myślę, że wielu osobom na taką skalę ogólnopolską mogło towarzyszyć to przeświadczenie, że przecież ta matura nie może być na tyle złożona i na tyle wymagać, żeby trzeba było się do niej jakoś bardzo, bardzo solidnie przygotowywać. I to było trochę złudne, wynikające z tego, że w dwa tysiące piętnastym roku trzeba było oczywiście udowodnić, że reforma zakończyła się sukcesem. W dwa tysiące piętnastym roku właśnie dlatego matura była stworzona w taki sposób, żeby jej odbiorcy tego konkretnego dnia byli sobie w stanie z nią poradzić w dużym stopniu niezależnie od tego, jak wyglądało ich przygotowanie. Ponieważ na takiej statystyce pokazującej, że reforma się udała, wychodzi nie tyle, jaki jest dokładnie tam procent, jeśli chodzi na przykład o centyle czy o konkretniejsze statystyki, tylko wystarczy stwierdzić, że średnia wzrosła na przykład względem poprzedniego roku. Natomiast w dwa tysiące dwudziestym drugim roku pojawił się trochę inny czynnik związany z tym, że wyniki były inne. Otóż chodziło tutaj przede wszystkim o to, że matura była bardzo złożona objętościowo. To znaczy, że brakowało często czasu na przeanalizowanie wszystkiego, co tam się znajdowało. Pojawiały się informacje nieschematyczne w dużym stopniu i takie, które rzeczywiście zaskakiwały. Więc trzeba było nad nimi się dobrze skoncentrować, a czasu było dokładnie tyle samo, co zazwyczaj. Mało tego, czynnikiem istotnym, który mógł tutaj wpłynąć na niższe te wyniki, tak średnio, na średnią ogólnopolską to sobie przejmując, był fakt, że spora część osób, która zdawała tą maturę, była również w cyklu swojej nauki w szkole średniej w trakcie pandemii, więc część tych zajęć była prowadzona zdalnie. Czy lepiej, czy gorzej, nie musimy w to wnikać, ale na pewno było to jakimś większym wyzwaniem, zwłaszcza jeżeli ta nauka dotyczyła roku dwa tysiące dwudziestego, gdzie to była nagła sytuacja, w której taka adaptacja była bardzo dużym wyzwaniem, by nastąpiła nagle. Więc to są istotne czynniki. I mimo tego, że rezultat był względnie podobny w dwa tysiące szesnastym, w dwa tysiące dwudziestym drugim, to okazuje się, że zupełnie różne czynniki na to wpływały i również nie miało to bezpośredniego odzwierciedlenia w poziomie trudności samej matury, takiej złożoności. Warto tutaj również wspomnieć o tym, że subiektywne odczucie może dotyczyć nie tylko zdających, ale też osób doświadczonych w temacie, czy nauczycieli, czy korepetytorów, czy osób po prostu, które uczą innych chemii. Zdarza się coś takiego usłyszeć jako opinię, powiedzmy, czy eksperta, czy osoby, która siedzi w temacie, że matura była prosta, matura była trudna, tylko na podstawie tego, jak ktoś sobie ją przejrzał czy rozwiązał. I prawda jest taka, że szacowanie w ten sposób tylko na podstawie tego, jak się ją rozwiązywało, czy dobrze, czy trudno, mając kilka, kilkanaście, czy może nawet kilkadziesiąt lat doświadczenia i próbując to odnieść do maturzysty, który z wieloma z tych zagadnień może stykać się pierwszy raz, jest naprawdę mało miarodajne. I też bardzo istotną rzeczą jest to, że tak jak subiektywne odczucie może dotyczyć osób, które pisały tą maturę jako maturzysta, tak samo może dotyczyć też osób, które przygotowują do tej matury, bo na przykład są zagadnienia, w których czują się lepiej, są zagadnienia, w których jest to dla nich większy taki konik, można powiedzieć, nie ma takiego dużego zaskoczenia. Świetnym przykładem jest chociażby to, że w tym roku pojawił się bisfenol A i fosgen, które dawały poliwęglan. I na przykład dla mnie, no to mógłbym powiedzieć, że osobiście nie było to nic takiego złożonego, z tego względu, że bardzo analogiczne zadanie stworzyłem na próbnej maturze, podałem na prognozie matury z chemii, czyli było to coś, z czym byłem już obeznany, zapoznany. Tak właściwie ta informacja nie była mi w dużym stopniu do niczego potrzebna, kiedy sobie rozwiązywałem to zadanie na streamie. Natomiast nie oznacza to, że każdy powinien taką wiedzę od razu mieć na samym starcie, pisząc tą maturę. Bardzo istotna rzecz tutaj do zauważenia, kiedy słuchasz kogoś i mówi o poziomie trudności, warto brać to pod uwagę. Czy naprawdę to jest takie miarodajne, jeżeli przyrównujesz doświadczenie dłuższe kogoś w tym świecie chemicznym do osoby, która w ten świat chemiczny, powiedzmy może, że nie wkracza, ale jest jeszcze tym adeptem sztuki chemicznej i dopiero kilka lat przyswajania tej chemicznej wiedzy i chemicznych umiejętności ma za sobą. To, co jest istotne, co naprawdę wpływa na poziom trudności, to jest kilka takich czynników. Ja wyróżnię tutaj trzy istotne, ponieważ jeżeli sobie spojrzymy na tego typu zadania, które tutaj mamy, to rozkład punktowy musi być zawsze taki sam na czas. To znaczy mamy sześćdziesiąt punktów na arkuszu obecnym i sto osiemdziesiąt minut. Czyli średnio byłoby to trzy minuty na jeden punkt, jakbyśmy to sobie proporcjonalnie przeliczyli. Jeżeli ktoś ma wydłużony czas do dwustu dziesięciu minut, na przykład ze względu na zaświadczenie o chorobie przewlekłej, to wtedy na jeden punkt przypada około trzy i pół minuty.
Nie jest to jednak proporcjonalne. To znaczy, to nie jest tak, że każdy punkt od linijki rozwiązuje się przez te trzy czy trzy i pół minuty. Są takie, których rozwiązanie zajmuje czasami mniej niż minutę i da się je zrobić naprawdę płynnie, bo są zadaniami zamkniętymi, nie wymagają jakiejś bardzo dużej analizy. Natomiast w zależności od tego, jak dużo wymaga od nas polecenie i jak dużo mamy takich złożonych poleceń za jeden punkt, to już jest jedna rzecz, która może wpływać rzeczywiście na ten poziom trudności, ponieważ im więcej jest kroków, im więcej jest rzeczy do przemyślenia tutaj, udzielając odpowiedzi, im więcej jest na przykład podkreśleń do podkreślenia, czy zdań prawda fałsz do uzupełnienia, tym większe jest ryzyko błędu, a najczęściej w tego typu zadaniach jeden błąd powoduje, że się traci cały punkt, choćby wszystkie pozostałe rzeczy, które wpiszemy, były prawidłowo. Albo jeżeli to jest na przykład zadanie za dwa punkty, no to wtedy jeden punkt już nam odpada z dwóch, co też nie przekłada się proporcjonalnie do tego, ile mieliśmy rzeczy dobrze. Nie ma niestety ułamków na maturze z chemii, jeśli mówimy o punktacji. Z tego powodu złożoność polecenia to jest jedna rzecz, która rzeczywiście może nam wpłynąć na poziom trudności, ponieważ mierzymy się w tym samym czasie z taką samą liczbą punktów, a jeżeli jeden punkt wymaga więcej wysiłku, no to powoduje, że rzeczywiście możemy powiedzieć, że poziom trudności, czy poziom powiedzmy objętości tej matury był większy. Zawiłość informacji to jest jeszcze jedna taka istotna rzecz, ponieważ zdarza się, jeżeli sobie spojrzymy na przykład na starsze arkusze, że informacja to było na przykład jedno zdanie, na podstawie którego bezpośrednio wszystko dało się wywnioskować. I tyle w temacie. Natomiast jeżeli wyskakuje nam informacja o spektroskopii, albo informacja, która dotyczy strony A cztery porównania jakichś przykładów kilku etapów reakcji ze związkami Grignarda, załóżmy. Albo innego typu przykłady, gdzie ta informacja ma długość od pół strony do strony i nie jest to tylko jakiś wykres czy schemat, ale po prostu dużo litego tekstu, to rzeczywiście ta informacja jest zawiła i teraz im bardziej będzie właśnie taka złożona, kompleksowa zawiła, tym będzie trudniej wychwycić z niej ten konkret, który nas interesuje. Więc to jest też jedna rzecz, która może wpływać rzeczywiście na ten poziom trudności. Wymagana jest jakaś rzecz do wyłapania z tej informacji, której maturzysta nie wie, ale im bardziej rozległy jest ten tekst wprowadzający, informacja ze źródła akademickiego, no to więcej osób może gdzieś po drodze stracić ten punkt, możemy powiedzieć, że wyłożyć się i niestety, ale spowodować, że ten punkt nie zostanie rzeczywiście uzyskany. Trzecia bardzo istotna rzecz to wszystkie kruczki, które są w poleceniach. I tak się składa, że mamy tego całkiem sporo, ponieważ może okazać się, że Ty umiesz bardzo dobrze na przykład zapisać sobie równanie reakcji otrzymywania fenolu, dwuetapowe z chlorobenzenu.
I napiszesz je perfekcyjnie i wszystko będzie się zgadzało, ale nie będzie się to zgadzało z zaserwowanym poleceniem, czyli zapisem jonowym skróconym. I to powoduje, że mimo tego, że pięknie są zapisane te równania, punktów masz dokładnie tyle, co osoba, która stwierdziła, ja tego nie pamiętam, nie wiem, o co tu chodzi, z niczym mi się to nie kojarzy i po prostu zostawiła to zadanie puste. Dla statystyk to wtedy wygląda, że no i ta osoba, która zostawiła puste i ta, która tutaj tego nie napisała, no po prostu tego nie umiała, mimo tego, że to przecież nie było dla Ciebie obce wtedy zagadnienie. Więc tego typu kruczki, które są zawarte w poleceniach, które na przykład precyzują kontekst tego, jak coś mamy rozwiązać, powodują, że część osób, która będzie znała prawidłową odpowiedź, ze względu na nieuwagę, stres, niewychwycenie tego w danej konkretnej chwili w trakcie pisania egzaminu, będzie miała stracone punkty i to spowoduje, że procentowo będzie mniej rozwiązań danego zadania. To rzeczywiście wpływa na poziom trudności, ale nie tylko samego arkusza, przede wszystkim poziom trudności samych zadań. I taki poziom trudności, realny poziom trudności zadań, który również dotyczy danego roku, danego dnia, w którym maturzyści pisali to zadanie, można rozbić sobie na dokładnie pięciostopniową skalę. Ona ma cztery progi, to jest dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt, pięćdziesiąt i dwadzieścia. Co mam na myśli? Jeżeli zadanie rozwiązuje dziewięć na dziesięć maturzystów, ono uchodzi za bardzo łatwe. Jeżeli to zadanie rozwiązuje czterech maturzystów na pięciu, wtedy to zadanie jest tylko łatwe. Jeżeli ponad połowa maturzystów rozwiąże prawidłowo zadanie, ono już uchodzi za umiarkowanie trudne. Jeżeli mniej niż połowa, ale więcej niż jedna piąta, no to wtedy zadanie jest trudne. Natomiast bardzo trudne to takie, które rozwiąże jedna piąta lub mniej maturzystów. Jest to pewnego rodzaju skala, która rzeczywiście może nam pokazać, zwłaszcza jeżeli się zorientujemy, że na obecnych maturach praktycznie nie ma zadań bardzo łatwych i sporadycznie zdarzają się zadania łatwe. To powoduje, że każde zadanie może zawierać jakiegoś kruczka, jakiś haczyk, coś niejasnego, coś, na czym rzeczywiście mogą się maturzyści wyłożyć, nawet jeżeli umieją. Co jest też pewnego rodzaju wyznacznikiem, jak ta matura tutaj rzeczywiście się zmienia. Przyczyn nierozwiązania niektórych zadań, oprócz tego, że mamy pewnego rodzaju stres, nieuwagę, cokolwiek takiego, co powoduje, że błąd nie wynika z Twojej niewiedzy, to jest również jeden bardzo istotny element, którego nie da się odtworzyć. Nie da się go odtworzyć na przykład w przyszłym roku, co pokazało świetnie arkusz maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Mam tutaj na myśli element zaskoczenia. To, że dane zadanie pojawia się w tym formacie po raz pierwszy, bardzo dawno go nie było i ogólnie jest ono jakieś nieschematyczne. To jest właśnie przyczyna, dla której wiele osób go nie rozwiązuje, bo uczyło się na przykład na przykładach schematycznych, tych, które były na zeszłorocznych maturach. To też powoduje, że taka matura, która była napisana sześć czy siedem lat temu, nawet jeżeli wtedy uchodziła za trudną, teraz już wcale taka nie jest. Dlaczego? Bo większość osób spotyka się z danym arkuszem, danym zadaniem, często więcej niż jeden raz, w różnego rodzaju też wariantach, żeby sobie go przećwiczyć przed maturą, podczas własnych przygotowań. I to powoduje, że element zaskoczenia jest tutaj znikomy.
Zadania, które pojawiły się właśnie w maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego dla obydwu formuł, zawierały sporo analogii do tych arkuszy z kilku ostatnich lat, jak się temu przyjrzy dobrze. I to również powodowało, że tego typu arkusz wcale nie stanowił takiego dużego wyzwania dla osób, które wcześniej spotkały się z tym arkuszem, mimo tego, że kiedy pierwszy raz wskoczyło tego typu zadanie na arkusz, ono było naprawdę bardzo złożonym przykładem. Stąd też poziom trudności samych zadań może się rzeczywiście tutaj zmieniać w czasie. Świetnym przykładem pokazującym ewolucję matury na przestrzeni lat jest porównanie ich sobie właśnie co osiem lat. Weźmy sobie przykładowy arkusz z dwa tysiące siódmego, piętnastego i dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Zauważ, że w dwa tysiące siódmym w ogóle koncept wprowadzania jakichś informacji wprowadzających akademickich był totalnie obcy. To znaczy, jeżeli czasem pojawiła się jakaś krótka podpowiedź, to nie przekraczała ona tego, co było generalnie znane z podręczników. I jeżeli po prostu ktoś zrobił schematyczne zadania, powtarzał je z robotyczną schematycznością wtedy, to był w stanie bez większego problemu maturę napisać na dziewięćdziesiąt procent plus. Z tego względu, że po prostu tego matura wtedy wymagała. Zapoznania się z przykładami schematycznymi i odtworzenia ich w trochę krótszym, bo stupięćdziesięciominutowym bloku czasowym. W dwa tysiące piętnastym natomiast pojawił się najpierw arkusz, który uchodził za ten najłatwiejszy wtedy, jednak tendencja, która pojawiła się w tej formule, stanowiła taki zalążek do tego, co działo się przez kolejne lata. To już wskakiwały informacje różnego rodzaju tekstów wprowadzających i z roku na rok potrafiły pojawiać się one coraz bardziej złożone objętościowo, wymagały coraz więcej do przeanalizowania i rzeczywiście bez przećwiczenia sobie na takich nieschematycznych przykładach ciężko było podejść realnie do tej matury i rozwiązać ją we wskazanym czasie. Czyli nie wystarczała już ta robotyczna schematyczność w tym miejscu i z roku na rok było większe stawianie na zrozumienie tego, co jest nam zaserwowane i jak najpłynniejsze zrozumienie, bo też mamy limit czasowy. To, co działo się w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku jako te przykładowe arkusze, to naprawdę było dużym straszakiem, trzeba przyznać. Jeśli mówimy o poziomie złożoności niektórych arkuszy próbnych, rzeczywiście zachęcał on do tego, żeby wybrać inny przedmiot na maturze i rzeczywiście zachęcał on do tego, żeby przygotować się na solidny poziom. Wiele osób brnęło w to, że będzie spektroskopia jako rzecz kompletnie odklejona od tych zagadnień chemicznych. Niestety takie rzeczy się nie dzieją. Skoro to jest matura z chemii, to dalej musi to być powiązane z treściami chemicznymi i tak też było w zadaniach, które dotyczyły jakichś tekstów wprowadzających. Pojawiło się również zadanie problemowe, takie, które cztery punkty musiało posiadać i dwuetapowe rozwiązanie, czyli też coś jeszcze bardziej złożonego, coś, co wymagało przetworzenia jeszcze większej ilości informacji, czyli sprawdzało to, co musisz rzeczywiście umieć i rozumieć na ten faktyczny egzamin. Także to jest tendencja, która się tutaj pojawia. Zadania, które były w dwa tysiące siódmym roku przykładowo, One mogły również stanowić trudność dla niektórych, tak subiektywnie rzecz biorąc. Jeżeli ktoś się nie przygotował, nie nauczył, no to też nie uzyskiwał tego wysokiego wyniku. Matura mogła wymagać troszeczkę innego zestawu umiejętności. W dwa tysiące piętnastym to już wyglądało inaczej i ta tendencja cały czas, cały czas ewoluowała. Daj mi o tym znać w komentarzu, jeżeli chcesz, abym przeanalizował sprawozdanie do matury maj dwa tysiące dwudziestego trzeciego, kiedy tylko zostanie opublikowane. Zobaczymy, co nam tutaj powie poziom trudności poszczególnych zadań. Nie trzeba się przejmować poziomem trudności. I mówię tutaj w szczególności o tym dlatego, bo dostaję pytania nie tylko o sam poziom trudności, ale o to, co jest konsekwencją tego, co miałoby stanowić wysokie wyniki, a mianowicie czy progi wzrosną. To nie ma większego znaczenia, czy będą progi wzrastały, czy nie. Kluczem w tym wszystkim jest to, żeby w momencie, w którym ktoś traci punkt przez nieuwagę, przez to, że nie jest w stanie rozwiązać danego przykładu, a później będzie również z Tobą na tej liście osób, które dostają się na dany kierunek, kluczem w tym wszystkim jest to, żeby zyskiwać punkt tam, gdzie inni go tracą. Bo później nie liczy się skala ogólnopolska, tylko skala tych osób, które są zdeterminowane do tego, żeby studiować dany kierunek na danej uczelni, czy właśnie w danym mieście i żeby po prostu nasz wynik lekko wyróżniał się ponad to. Nie musi być najlepszy, po prostu musi być w top tej liczbie miejsc, która jest zaplanowana na dany kierunek. Więc nie ma potrzeby, żeby przejmować się tym, że ktoś mówi, poziom trudności jest łatwy, trudny, progi wzrosną, zmaleją.
Jeden rabin powie tak, a inny powie nie.
Teraz jest dobry czas, żeby po prostu o tym jeszcze nie myśleć, dopóki te progi to jest tak naprawdę jakieś wróżenie z fusów. Daj sobie czas na to, żeby odpocząć, żeby się zregenerować, a niekoniecznie musisz przywiązywać dużą wagę do tego, co tam będzie się działo w tych rekrutacjach, często też na uczelniach, które niekoniecznie muszą Ciebie interesować. Szybką myśl tu podnoszę, może mała zachęta, spróbuj dołączyć do grona subskrybenta.
Aha.